No ja widziałem na necie, że to śmiga grubo.
Słuchaj, to jest tylko szesnaście kilowatów, nie?
To jest to.
To jest to, nie?
To jest to. Cała skrzynka to jest akumulator z B M S-em, w środku też jest sterownik?
Tak. E, tu jest sterownik.
Ach, okej, okej, okej.
Widzisz wentylator i chłodzimy go, nie? Śmiało możemy się zamoczyć pod wodą, nie?
Okay. Ale zmotka, co?
No jest jakaś wyciągarka, jakieś podstawowe rzeczy.
Tu mamy normalnie kolumnę kierowniczą. A?
Najważniejsze jest to, że to ma być wszystko proste, nie?
Dobra, to ile jest tutaj mocy?
szesnaście kilowatów, nie?
Tak, i, wy, i...
Przecież to ma tyle, co K T M, nie?
No, rozumiem, rozumiem.
Widzisz, i znowu gadka jest o tej mocy, nie? On ma wszystkie soft starty włączone. No wjeżdża tam, gdzie trzeba, nie? Q S sto trzydzieści osiem, Votol M dwieście, pakiet z B M W i trzy. To są ciężkie ogniwa, ale chyba są najlepsze. Ale to nie wiem, wszystko pokazywać. Tu mam taki ciekawy wózek, który może śmigać po ulicy, to sobie go odpalisz, przód wsteczny. Zasięg przy lightowej jeździe dwieście kilometrów, trzydzieści pięć na godzinę, także wiaterek jest, już się człowiek chłodzi.
O, tu ma, on ma tutaj silnik na ośce.
Z przekładnią, tak, no.
No dla mnie to tak, o, od razu. Ciekawa sprawa.
No a tu mamy pitbike'a, który on fajnie się zbiera i on leci sto dwadzieścia, nie?
Tak, ja pamiętam, że jak byłem na torze, to chyba był mój ulubiony.
No. No.
On jest bardzo ładny.
O, jest fajny, jest na sprzedaż, więc chcę za niego dwie dychy, nie?
Dwie dyszki. Jaki wariat.
Słuchaj, słuchaj, to jest tylko szesnaście kilowatów.
Dobra, wsiadam tu.
Dawaj.
<laughs> Ale ogarniasz!
Nie, chyba nie. Dobra, wsiadaj, jedź, bo gadania będzie, wiesz.
Dobra, dobra. Ale powiem ci, że ty ogarniasz mega. Ja, on nie jest taki prosty.
No nie jest, ale czy ja wiem, no tak jeszcze nim, nie? Tego nawet nie da się porównać do niczego. Do, do motorka, do, do auta, no nie da się.
Nie, nie da się. Nie. <laughs>
Tu przy pewnej, no śmiało, przy pewnej prędkości to troszkę uważaj, bo może go...
O wow.
Pewnej prędkości to troszkę uważaj, bo może go...
O wow.
No, <laughs> to jest... O! O! Nie! To trochę jest szybkie.
No ale mówiłem ci cały...
O ja.
Po minie widzę, że fajnie było.
O, nawet nie wiesz. To jest naprawdę sztos.
Co, Adi? Każdy na to jak wsiada, to od razu ma banana, nie? E, tylko nie podłączyłem, ale już się zagrzał, no. Adi, przynieś ten akumulator, tą dwunastkę.
Tak, tak. Taka sytuacja. Tego jeszcze nie grali. Miras, dzięki. Wspierałeś nas naprawdę.
No mam nadzieję, że...
Cały dzień pełen wrażeń. E, niesamowicie się dobrze bawiłem. No, moi drodzy, zapraszam na kanał do Mirka.
Yo, jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Wbijać, bawcie się.
Jeszcze raz. Wbijać, zaglądać i co? Elektrycznego.
Wszystkiego elektrycznego.
No, trzymajcie się zdrowo, jeździcie bezpiecznie.
Yo.
No i do zobaczenia w następnym odcinku.
Yo.
Yo.